Dzisiaj gościmy pana Henryka Ciruta oraz jego pracę. Proszę Państwa, w środowisku artystycznym, kulturalnym Olsztyna Henryk Cirut jest osobą niezwykle znaną. Długoletni pracownik naukowo-dydaktyczny Wyższej Szkoły Pedagogicznej, potem Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, człowiek stały, bywalec rozmaitego rodzaju artystycznych posiedzeń, rozmów, wydarzeń. No jednocześnie można powiedzieć kronikarz życia kulturalnego, autor czy promotor prac, które są monografiami ważnych postaci artystycznych Olsztyna. Proszę Państwa, jako artysta fotografii właściwie objawił się dzisiaj. No można powiedzieć, były takie zapowiedzi podczas takiego multimedialnego, głównie muzycznego programu realizowanego przez Elę i Andrzeja Mierzyńskich, inspirowanego twórczością Vivaldiego, pan Henryk Cirut tworzył warstwę wizualną. To były piękne impresje dotyczące zimy, bo i to zima Vivaldiego była tematem tego widowiska. Potem pojawiły się jego fotografie w wydanym przez Tomasza Śródkowskiego kalendarzu olsztyńskim. No to była taka forpoczta, zapowiedź jedynie. No a potem mieliśmy przyjemność spotkać się już z dużą ilością zdjęć i wtedy, można powiedzieć, powstało coś, co w tej chwili jest tą wystawą. Z olbrzymiego ponad 1000 zdjęć liczącego zbioru Galeria Rynek, Miejski Ośrodek Kultury pozwolił sobie wybrać, dokonując swego rodzaju interpretacji tych prac, które Państwo tu widzicie. Postanowiliśmy nie pokazywać kontekstu brutalną łyżką koparki w jednej ze żwirowni, która leży na drodze między Olsztynem a ulubionym miejscem Henryka nad jeziorem Limaj. Proszę Państwa, to tak mniej więcej wyglądała ta przygoda i w ten sposób mniej więcej powstały te fascynujące obrazy, których niezwykłe formalne bogactwo zachwyca dramat zapisany tam, dramat sprzed wieków, prawda, kiedy te warstwy się tworzyły, ale również dramat, kiedy one nagle zostały, tak powiem, odkryte i już przestały istnieć, bo tu mamy do czynienia ze światem, który już przestał istnieć, bo zaraz chwilę po zarejestrowaniu fotograficznym te wspaniałe geoformy stały się po prostu pryzmą piachu, żwiru, który Był użyty przy budowie jakiegoś domu. Proszę Państwa, szybko jeszcze kawałek biografii Henryka Ciruta, który jest ważny. Mianowicie pierwszym zawodem naszego dzisiejszego bohatera, autora tych zdjęć, był zawód technika plastyka, jeżeli tak można powiedzieć. Kończył mianowicie w prześlicznym mieście w Zamościu liceum plastyczne i tam specjalizował się w stiukach, w konserwacji stiuków i taką zresztą pracę podjął. On zaraz mnie sprostuje dokładnie, w czym się specjalizował, ale on nie ulega wątpliwości, że te stiuki w sztukaterię w ratuszu zamojskim, w Radzyniu Podlaskim, w pałacu tamtejszym Henryk wykonywał. No i w zasadzie tylko jakieś zewnętrzne czynniki spowodowały, że od tego się oderwał, że przyjechał do Olsztyna, że poznał swoją przepiękną żonę w sposób, w sytuacji niezwykle romantycznej, o której mi opowiadał. No i został olsztyńskim uczonym, prawda? I przez lata, całe lata badał, a także przekazywał wiedzę z obszaru pedagogiki i historii wychowania. Miał takie flirty z plastyką.
Heniu, bliżej mikrofon.
Bliżej
To może, drodzy Państwo, zabrzmieć banalnie, ale proszę Państwa, patrząc na moją twarz, widzicie Państwo, ile tutaj jest emocji. Proszę Państwa, bardzo to przeżywam. Ja jak wchodziłem na wykład, nie miałem żadnego problemu. Witam Panie, witam Panów, rzucałem temat i wykład rozpoczynałem. A dzisiaj jestem cholernie stremowany. Ale proszę Państwa, tym bardziej, że proszę Państwa, tyle osób dzisiaj na tę wystawę przyszło. Drodzy Państwo, dziękuję Wam serdecznie. Wszystkim paniom, panom, którzy tu przybyli. Wiem, że przybyli to dlatego, że w jakiś sposób mnie akceptują, nie mówię lubią, ale akceptują. To jest bardzo ważne. A nawet kochają. Ja łażę po tych warmińskich pagórkach. Powiedziałem dzisiaj panu dyrektorowi, że robię te zdjęcia od 3 lat. Proszę Państwa, kto robi, uprawia jakąkolwiek twórczość, to wie, że jest coś takiego jak pewna pasja. Ja ciągle wykładałem, ale ciągle gdzieś tam miałem w głowie twórczość. I mówię, Boże, jak ja przejdę na emeryturę, może wreszcie zacznę się realizować. I proszę Państwa, nastąpił ten dzień. Bogu dziękując. Proszę Państwa, kiedy już miałem emeryturę wyliczoną, mówię, Ciru, jesteś teraz wolny. Teraz naprawdę możesz normalnie zająć się tym, co zawsze było twoją pasją. Drodzy Państwo, zanim jeszcze powiem, panie dyrektorze, muszę to powiedzieć, dlatego że to jest najważniejsze. Dziękuję Ci, Marku, bo jesteśmy po imieniu, że Wreszcie jest zgoda do wystawy. Ale drodzy Państwo, Agnieszce Odrakiewicz, kuratorowi tej wystawy. Drodzy Państwo, muszę to powiedzieć, dlatego że ja widziałem, dając 1200 zdjęć Agnieszce, żeby ona z tych 1200 zdjęć wybrała to, co Państwo dzisiaj zobaczą. I później wróciłem do domu, wziąłem do żony: Izabela, wiesz co, jestem bezczelny. Jak można było coś takiego zrobić kobiecie, która ma dom, rodzinę i to zdjęcie musi moje wszystkie przyglądać. Ale drodzy Państwo, Agnieszka.
Uginaj się teraz, Henryku, pod tym.
O Jezu, Agnieszko, to coś mam. Proszę Państwa, to jest towarzystwo jak moje. I proszę Państwa, zobaczcie Państwo, nawiązała do żwirowni.
Ona to trzymała przez ten cały wykład.
Drodzy Państwo, zobaczcie, Agnieszka.
Proszę Państwa, władze miasta.
Jesteś the best, naprawdę. Zobaczcie Państwo, dziękuję Ci serdecznie.
Szanowny Panie Henryku, Szanowni Państwo, z wielką, wielką przyjemnością przekazuję Panu serdeczne wyrazy uznania i serdeczne gratulacje od Pana Prezydenta Piotra Grzymowicza za wytrwałość w spełnieniu marzeń, właśnie to, o czym Pan mówił, i w urzeczywistnianiu własnych pasji. Serdecznie, serdecznie gratuluję. Dziękuję bardzo.
Krzysiu, nie bój, nie bój. Znaczy, mieciu, nie. Trochę się liczyło tego. Mariolka, jest to jak mam cię uściskać, się zmierzyć. No tak, na korzyść. Dobrze. Moi drodzy.